To właśnie jako kitchen porter wtedy to księdzowie, bo to właśnie księdzowie będą mogli realizacji pokazywać właśnie, jak namnażać te Christianity Yoga jeszcze lepiej, potem kolejni na świecie w ogóle, potem namnożą w sensie, że lepiej, potem to zainspiruje, że on tak lepiej i wtedy nie zazdrość coś, tylko inspiracja, tylko tyle, co potrafię, mogę i coś mi się udzieli za realizację, to jeszcze mnie będzie jeszcze lepiej we mnie, że im lepiej, im mnie lepiej, że mi lepiej, im lepiej, że mnie lepiej, że no Boże, że im lepiej <clears throat> i że mi też lepiej z tym, że im lepiej i że ja mogę nabyć lepiej, to im też jeszcze lepiej, zacznij. I wtedy climbing też, bo jako kitchen porter pracujący w Clayton Hotel, wtedy to właśnie te ruchy ręka, tu ruchy ten, sprawność chciałem wykorzystać, pokazując nagranie na climbing, bo już trenowałem tam potem, to też była kwarantan czas, to jeszcze pojechałem wtedy na climbing w Dublinie, w jedno miejsce tam. To był czas kwarantan, jakoś tak była taka cisza, ludzi nie było mało co w ogóle. Ruszyłem na climbing, już chyba bilet miałem kupiony, czy właśnie wtedy dnia kupiłem, czy jakoś tak mniej więcej wtedy, już tak zobaczyłem, tak poczułem wtedy, poczułem, bo oddalę się od miasta, była taka pustka i tak poczułem wtedy taki brak miłości, niż taki kurde, że sam jestem, że fajnie byłoby dziewczyna, coś modlitwę zostawić, to co to fajnie właśnie. Ale ruszyłem, surfując w autobusie, wtedy chyba też, albo i nie, ale surfowałem tylko w drugą stronę odwrócony, bo w autobusie to umiem w ta i w ta, stojąc, tam też surfowałem, to <clears throat> ruszyłem. Też albo też tam obronić się przed jakimś zbytnim nadobserwowaniem się dziwnym po telewizji, ja co nie umiem obserwować po prostu softowo, szanując po prostu naturalnie. Tylko jakiś atak, coś tam, informacja, albo atak ileś słowa na równo, niepotrzebne jakieś piekielności na mnie przysłane, to niepotrzebne mi ta lawa słowa, czy lawa myśla, czy vibesa na równo, jakbyś chciał mnie rogiem <clears throat> uderzyć, nie? Czy we mnie wepchnąć, czy skoczyć, czy właśnie zaczepić, nie? Żywo, że ten. Ja ten. I co? No i ten. No właśnie climbing idzie szybko nauczyć się. Ja będę kitesurfing chciał też trenować w tym. Bo widziałem wtedy w Finlandii, podobało mi się, patrzyłem, sprzęt kosztuje 1100 chyba, czy 1200, cały, patrzę na takie średnio fajne, że znaczy taki dobry, już dobry sprzęt. Żagiel i w ogóle. <clears throat> Kiedy się zarobi, mam nadzieję, to tam najważniejsze nawet ślub, dążenie i tak dalej, i tak dalej, i tam rodzina założenie, ale że fajnie by było <clears throat> mieć też czasem tam zarobić, da radę. Z czasem na to wziąć i mieć, korzystać, nawet wziąć już w kredyt, może nie tak od razu, ale że właśnie na spokojnie ten mieć i na sprzęt i korzystać, fajnie z dziewczyną nauczyć, dziewczynę nauczyć, siebie nauczyć, rodzinę z dziewczyny, nie tylko sam korzystać sobie, tylko właśnie rodzina kuzyna czy kogoś tam ten, to nauczyć właśnie wzajemnie jeszcze lepiej się człowiek naumiewa, lepiej się nauczy jeszcze więcej kogoś nauczając, życząc dobrze, siebie się nauczy jeszcze coś więcej dopełnia, tak to działa fajnie realizacji i potem co?
Kiting, climbing to właśnie szybkie ruchy. Takie szachowe chcę pokazać, takie mega szybkie, dzikie takie wspinanie. Szybka analiza, wniosek i szybkie oddychanie. Sele pod nóż i wyćwiczone palce, siła ręce i takie szybkie wspięcie się. A potem na skałach. Szybkie beczkowe wciśnięcie, puf, puf, tu, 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 że bezpieczne. Potem tu lina, że jak puścisz coś, to będziesz lądować. I taka satysfakcja, że mózg zyskuje więcej i wtedy idzie w swoje jaźni. Poznać coś więcej z historii tamtych czasów i ale podnosząc to pułapowość, co oni mieli wtedy podnoszone właśnie, wtedy to działa. A nie tylko idąc i tutaj latarka, hieroglify, coś tam ciekawa atrakcja, jeszcze konopia, ale konopny strawa i wtedy. Jeśli Chrystus uzna, że warto, że mogę i tylko to, co mogę, bo tylko to chcę wtedy, co przyda się światu i bez nacisku. I tak można poznać historię jeszcze pełniej. Ewolucji. Od Adama i od Ewy. Od Adama i od Ewy. Od Jezusa Chrystusa z Nazaretu. Konrad Bizon 831218020 74 for John Paul II.